Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w kolejnym odcinku z Paladinsów. Czas na pierwszą grę po wprowadzeniu patcha, czyli Rauma. Od razu uprzedzam, będzie tak jak w każdym, jeszcze sprawdzę dla pewności, czy wszystko jest w porządku, tak, tylko u mnie z słuchawkami nie tak. Ostrzegam, jak zwykle w pierwszych oficjalnych grach po wejściu nowej postaci zawsze się to kończyło jakoś tak niecodziennie źle. Mam nadzieję, że w przypadku Rauma będzie takim jakimś przełamaniem. W szczególności, że wiecie, że jako pierwsza gra zawsze jest tylko pod domyślne, bez jakiejś konfiguracji, więc zagramy sobie tą talią. Jeszcze na dodatek przetłumaczono, więc o tyle dobrze, że zostało to wszystko przygotowane. No i słuchajcie, jeżeli chcecie, to sobie zobaczcie. Ja już sobie kupiłem Rauma, a my sobie zagramy nim, mam nadzieję, że na testowych mapach, więc tak samo jak poprzednio, jak mi się uda złapać Rauma od razu, no to nie będziemy musieli robić cięcia, a jak nie, no to będziemy próbowali aż do skutku. Więc good luck, have fun, mam nadzieję, że mi się uda. A jeżeli nie, no to tak jak już mówiłem, zrobimy sobie cięcie. Więc teraz się na tę chwilę jeszcze nie. No jeszcze na dodatek nowy Battle Pass, nowe rzeczy, które nas czekają. No i właśnie grindowanko Rauma. Po Aju, którą jeszcze tam pewnie jeszcze pogra, wiadomo, ze względu chociażby dlatego, że postać już sama w sobie, już wielokrotnie ludzie mówili o postaci bardzo wnerwiającej. Ciekawe, jak będzie w przypadku Rauma, ciekawe, jak będzie tu budowana ta postać, czy to będzie pod raszowanie, czy pod brońkę, czy pod Q. Sam się nad tym długo zastanawiam. Wiele jest propozycji od graczy i ciekawe, która będzie najbardziej realna. Możecie nawet napisać, ludzie, co wy budujecie, w szczególności, że jeżeli będziecie to oglądali może za, nie wiem, może nawet miesiąc, albo nawet po paru tygodniach, może jeszcze nawet dłużej. Możecie dać znać, jak wy teraz obecnie sobie tą postacią radzicie, czym gracie. Tylko od razu uprzedzam, że pewnie kiedy będziecie to oglądać znacznie później, to już najpewniej będę już miał nie jedną talię do Rauma i nie jeden styl już przygotowany do tej postaci, albo nawet jedną konkretną, więc na pewno będę tam starał się pewnie w komentarzach uwzględniać się, że w tej chwili Raumem powinno się tak grać, a nie inaczej. Wiadomo, styl gry gracza jest różny, ale jak to w zwyczaju bywa, musimy się trzymać jakby takich zasad. To nie jest jak u Cassie na przykład, gdzie niektórzy grają sobie pod dużą zwierzynę, czy impuls. Tu są tak strasznie różne dobory wyboru dla tej postaci.
Cassie.
W ogóle nawet źle zrobiłem. O, proszę, duża zwierzyna, impuls. Jeszcze ta podstawa, tylko szkoda, że akurat w tej chwili zapomniałem, gdzie to się... Już miałem, tylko sobie źle nacisnąłem. I haracz. I właśnie z haraczu, czyli po tego Dutch Rolla też przecież ludzie grają, więc to jest właśnie ta różnorodność, o którym ludzie jedni lubią grać tak, drudzy tak. A co jest najciekawsze, u Cassie te talenty do tej pory nawet działają, więc nie dziwię się, że u Cassie, jeśli chodzi o w tej chwili patcha i ten dzień, jest jedną chyba z takich najbardziej zbalansowanych postaci, jeśli chodzi o talenty, naprawdę. Więc każdy może sobie dobrać jak chce, a Urama, no nie wiadomo na razie. No dobra, próbuję.
Siege.
Jest! Mamy za pierwszym razem.
Choose your champion.
Bardzo mnie to cieszy.
Customize your champion.
Nawet nie musimy robić cięcia, co mnie bardzo cieszy i teraz tylko będziemy musieli nim poskilować. Ufrę Hill. Ciekawe, jak będzie się nim grało. Ja na pewno wiem, że przeciwko będę miał enemy Rauma. Z tyłu mamy te efekty czarnych chmur, dymu. Chyba to jest chmur. I ona chyba będzie się tutaj coraz bardziej się szerzyła. Ciekawy ma bardzo efekt. Nie wiem, czy to jest... Właśnie próbuję sobie przypomnieć, czy to jest powiązane z pewnym eventem, czy... Ciężko mi powiedzieć. Jeszcze sobie słuchawki, bo zapomniałem je podgłośnić. Mamy Rauma. Jedynego tanka w enemy, tak samo jak u mnie. Zastanawiam się, naprawdę od momentu, kiedy wyszła ta postać na serwery i testowe, jak próbowałem zastanawiać się, jak najlepiej nim grać. No cóż, będzie trochę takiego więcej randomowego grania z mojej strony, ale mam nadzieję, że to wyjdzie na dobre. Zmniejsza odnoszone przez ciebie obrażenia podczas używania Molocha. I Moloch to był chyba właśnie wtedy, kiedy raszowaliśmy. Jeszcze sobie sprawdzimy sobie, jeszcze wykorzystajmy, bo pamiętajcie, że
All right, all right, all right. Relax!
od test mapów, boże, od PTS-a strasznie dużo minęło czasu. Mamy Rauma, ale teraz pytanie. No właśnie, jak tutaj nim grać? Może na razie zacznijmy od klasycznego kauta.
5,
5, 4, 3, 2, 1.
Nie wiem, co będzie później. Właśnie zastanawiam się, jak jest, jak będzie budowanie na tego Rauma.
Here goes nothing.
Znaczy, jeszcze nie odkryłem w pełni, czy to trzeba brać Breakera, czy może Bulda, czy cały kaut. No ale dobra, zaczynajmy w końcu. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Na razie to wygląda jak czyste połkowanie się między sobą. Już moloch odpalony, pierwszy w enemy.
First blood, like it's nothing.
No, prawie byłby first blood. Teraz będę miał Q. No, trzeba przyznać, że jest naprawdę twardy. Dobra, skorzystajmy z przeładowania. No, dość długie. Dobra, przejmij mu punkt. Nie jest tak na razie najgorzej. Jest naprawdę wytrzymałe, chociaż z tym enemy Raumem sobie jakoś poradziliśmy. To będzie takie raczej cały czas trzymanie tego lewego. Bo nie widzę jakiegoś innego rozwiązania. Chyba zmarnowałem pierwszy raz porządny Q.
Payload.
Bo nie odzyskałem nic z Q. Spróbujemy z jego zraszować. To było dziwne. Przez chwilę miałem jakby zero ammo, a
Protect me in this realm.
dalej mogłem dawać strzały. Może było coś zawarte w talii, a nawet nie zauważyłem.
Show them no mercy.
No, nie jestem tak do końca pewny, ale wydaje mi się, że będzie coraz chyba... No, ta koncepcja wybrania Vivian jako enemy może być dość ciekawym pomysłem.
Enemy killing spree.
Nie zdziwię się, jeżeli Raum i Vivian przeciwko sobie będzie dość częściej. Ale pamiętajcie, to może być tylko propozycja. Dobra. Strasznie mu szybko zeszło. Wow. Atakujemy, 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 atakujemy. No, słuchajcie, no. <laughs> To jest dość ciekawe. Atakujemy między sobą. I dużego, no w sumie teraz już będzie trochę większy efekt.
Abyss has blessed.
Ale to, co widzieliście, to było dość komiczne. No, dość długo walczyliśmy pomiędzy sobą z Tankage'em.
No Vivian raczej bez szans. No właśnie, movement u Vivian i nie wiem, czy jest zawarty. Dobra, odpalmy F-kę. No siemano. O! Ale w sumie mam dobry pomysł. Oj, proszę.
30 seconds remaining.
No, przestań mi latać.
Killing spree.
No trzeba strasznie nisko celować, wiecie, tak w stronę nóg. Żeby te pociski bardziej były skierowane w górę, bo no...
15 seconds remaining.
Jak w Counter-Strike'u jest taki, wiecie, rozprysk.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
I trzeba trochę celować bardziej w dół niż w górę.
Show them no
2,
Nie wiem, czy był
mercy.
1.
sens.
Rampage!
No ale dobra. Nie, serio, to jest tak jak... Mówię, w Counter-Strike'u trochę tak wygląda, że jak u niektórych postaciach macie, że wcelowane idealnie 100% w jednym punkcie, no a tu Rauma, no to wszystko się rozchodzi, więc trzeba strasznie pilnować tego, żebyśmy tymi pociskami trafiali.
Nice job.
Najprościej ujmując, jakby ktoś nie zrozumiał z całej filozofii CS-a.
Capture point spawning in 15 seconds.
Ale w sumie o niektórych postaciach już możeliście już sami to odkryć.
5, 4, 3, 2, 1.
No ale okej. Weźmy od nowa. No, trzeba przyznać 2-0 w 5 minut, chociaż wydawało mi się, że będzie trochę dłużej, ale okej. Ult pierwszy bardzo dobrze nawet wykorzystany po ulcie seryjski.
Have you met my friends?
Dobra, może rozkręćmy od razu. No strasznie szybko schodzi ta...
We stand strong.
Dobra, może ja ucieknę.
Kept me in this realm.
Poczekajmy na heal. Bezpieczniej, wiecie. Dobra, Willow, Willow, Willow. To była niezła próba od tyłu, żeby mnie ten zultimatować. Ale coś widzę nie wyszło. FK bardziej taka...
Oh, that feels nice. Deal.
Może? Dobra, zdążę. Na luzie. Aj, tylko strasznie jestem obity. Muszę mieć trochę... Aj, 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 aj. Nie jest to chyba dobra chwila. Może zdążę? Ła! 22 HP! Potrzebuję heala. Boziu, to było dość w porządku użyty moloch. Dobra, atakujmy, atakujmy, atakujmy. Przecież też rzuciła. O, to było ok. Wystarczy?
Show them no mercy. I could use you here.
No nie wiem, chyba raczej nie.
They got silver.
Dość długo przytrzymałem, naprawdę. Ale... No właśnie, co tutaj tak zainwestować? Może dalej od nowe. Chociaż na razie seriska to tak średnio teraz tutaj sobie radzi. Efekt oczywiście F-ki series nie mogło zabraknąć. Dobra. Ja bym proponował wbić na punkt. Już trudno. Wow, wow, wow. Heal? Aha. Okej. No teraz się jakoś się przydała mocno. Znaczy się dohealowała. Może był cel, żeby mnie healować, ale...
Enemy killing spree. Defend.
16-3. Ciekawe też statystyki. No dobra.
Enemy killing spree.
Willow chyba nie dopadnę. Dobra, weźmy sobie z tym Q.
Their course is set.
Bardzo dobry ult, IO.
Enemies behind.
Bardzo dobry ult. 14. Kurczę, nie wiem, czy dam radę. Dam radę.
Chill out.
Easy. Jeszcze 4 mam w zanadrzu, jak bym chciał, ale... Za duży cooldown jest, żebym cokolwiek zrobić. Dobra, obijamy, obijamy.
No mercy.
Enemy killing spree.
O, Series.
Enemies behind us.
Okej, Willow może być też jakimś pomysłem. O, ciekawe. Okej. Chyba będzie trzeba to zescreenować, żeby dać do błędów. Bo kto by normalny dał możliwość jeszcze w trakcie? Dobra, let's go.
Gather round.
No, powiedzmy, że... Okej. Nie ochraniaj!
Burn for that.
Dawaj mi ją. No patrzcie, no.
Enemy killing spree.
No dziękuję. Run, run, run. Okej. Teraz potrzebuję heala.
Take our blood.
Trochę naładować Q. I możemy dalej walczyć. No w sumie nawet już możemy walczyć. Tylko zaraz będę obijany, no właśnie tak jak teraz. No faktycznie mieli trochę rację, chyba Łukasz i parę osób jeszcze, że to się tak wydaje, że Raum jest strasznie silny, ale pewnie dopiero później może być już nie tak silny jak na początku.
30 seconds remaining. 15 seconds remaining.
Może jest silniejszy w early.
10, 9, 8, 7, 6,
Enemies above.
A w sumie,
5,
Show them
why not?
4,
O!
no mercy.
Ok!
2, 1.
Dobra, warto wiedzieć, to nie działa od góry. Zapamiętać.
Ale wiecie co, już nieraz były takie rzeczy, że specjalne umiejętności czy zwykłe działały niezależnie od poziomu, ale tutaj widzę chyba, chociaż nie wiem, wątpię, że były tu kontrole tłumu czy inne rzeczy.
Nice job.
No dobra, to może to jeszcze zrozumiem, ale nic poza tym.
Capture point spawning in 15 seconds.
Okej, co możemy jeszcze tutaj? Widzę kill to heal dorobione, life reapy z kautem, no nic dziwnego. W sumie jednak wnioskując po mojej poprzedniej wypowiedzi, chyba jednak nie byłoby sensu brać wspomnianego Werka, chyba że na Vivian.
5, 4, 3, 2, 1.
To już tak. To już tak. Bo mam zabugowane znowu tą Q. Dobra. Gdzie ona jest? Halo? Ajo? Dziękuję. No. To ja mówiłem. Ona może być wnerwiająca. Dobra, spróbujmy przeładować. Poczekajmy. Tam są na punkcie, ale problem tkwi, że nie możemy tam się jakoś na razie dostać. Na razie idziemy tak grupowo. Spoko, tylko daj mi...
I feel woozy.
Dobra, wbijam. Dobra. <laughs> To było dziwne. Ale potrzebuję heala.
Their course is set.
Halo?
Enemy killing spree.
Mogłem Q użyć w sumie. Nie wiem, co się dzieje z tym. No come on, guys. Może punkt IO wyrzuć IO?
Defend.
W Luny IO. W sumie IO jakby wyrzucić, a Lunę zostawić. To ma sens. Ja też jaki wynik końcowy będzie po spotkaniu. A w sumie. Bierz póki ci dają, no. Dobra, rozkręcamy. No, teraz Luna się mocno przydała. Tobie?
Show them no mercy.
No nie. Spróbujemy ją dogonić. Siema. <laughs> Gdyby to było... Gdybym może miał już tego Battle Passa kupionego, to nie wiem, czy już bym miał jedną część zrealizowaną. <laughs> Dobra, obijamy, obijamy, obijamy. No, mieliśmy ten zamysł. Bardzo dobrze.
Siema.
Killing spree.
Kill? No tak, dead zone. Powiedz mi, że nie masz jeszcze Q. No. Zanim powiedziałem, już odpaliła.
Friends.
Nice. Nice. Sobie, po co ja to rozkręcałem?
It's just a prank, bro.
To będzie ciekawe. Aha. No to skorzystam. Ale bardziej defensywnie.
Reach for the sky!
Nie wiem, czy odpalać w górę jest sens. W
30 seconds remaining.
szczególności, że ta brojka nie należy z gatunków do ostrzeliwania postaci typu Drogoz, Evie, Willow.
15 seconds remaining.
Może Evie jeszcze może, ale...
10, 9, 8, 7, 5, 4.
Serio? To było łatwe?
That's 2 in a row. 2, 1.
Stay blessed.
Tamte fragi to były dość łatwe. Znaczy ten drugi może i tak nie do końca, bo było to dość...
Nice job.
To było dość wystunowane, żebym mógł. W sumie też bym sobie to kupił, bo nie mówię, że... O, fajnie, talentu nie ma nawet, żeby nie było. Chociażby może ze względu na Furię, ale jeszcze jest Willow, która jest też wnerwiająca, więc ja nie wiem, czy ja sobie może nie dorobię to i to.
Capture point spawning in 15 seconds.
A, dobra.
5, 4, 3, 2, 1.
Bo się, ale wydaje mi się, że bez shielda sobie dorobię już, jeżeli nawet miałoby się to przedłużyć.
Okay.
Okej. Nikogo nie ma jeszcze.
That tank! Hey, what's the deal?
No nieźle.
So much!
Już tam kiedyś, że ja mam trzeci poziom kauta. A na Furię to było jakby bez żadnego znaczenia.
Show them no mercy.
Pobiję ją? Dobra, nieważne.
They got two of us.
Dobra, punkt, punkt, punkt. Oj! W najgorszym możliwym. Dobra, let's go. No nie!
Please believe in me.
Najlepiej. Dobra, wbijamy na niego.
Heal? Jakiś heal? Series?
Need healing.
Dziękuję. W głowę, w głowę, w głowę, w głowę.
Their course is set.
Dobra, taktyczny, nice. Potrzebuję jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, już.
Oh, this is despair.
Plus jeszcze przeładowanie. Bardzo rozsądnie. Oho. Okej.
Attack up the middle.
Spoko. Już GG.
Not too shabby.
<laughs> O. Okej.
Good game.
Jeszcze ten śmiech.
Witness the purification.
Jeszcze nie rozumiem, jak to się stało, że ten ult na mnie nie wleciał. Ja muszę zobaczyć talię, nie wiem.
Show them no mercy.
Przecież to jest niemożliwe, żeby ten ult mi nie trafił, skoro ja nawet byłem w nim. Ale okej, wygrana. Proszę, proszę bardzo. Udało się nam to chyba nawet przełamać. Jak mi się wydaje. Wow! Poszły levele. Battle Passa tak samo. Ja sobie spokojnie, ludzie, ja to kupię w odcinku, jak będziemy zaczynali skiny, czy I don't know, może jak będziemy otwierali prezenty, I don't know, mówię. Jeszcze o tym przemyślimy. 100 prawie 20 tysięcy, 16, 5, 20. No i to są prawie najlepsze statystyki. Prócz Androxusa, który zrobił 18,8. A tak to chyba miałem najlepsze. Gdyby tam już tam pominąć te 18, ale okej. No dobra, ja sobie może, ludzie, tylko sprawdzę. Nie, bo jestem trochę tym faktem zaskoczony. Ale wydaje mi się, że nie było czegoś takiego, że no nie ma. Zresztą odnoszone obrażenia tu są w ogóle nawet nie uwzględniane. Nie wiem, to było dziwne. Musiałbym zobaczyć w materiale, to ja bym sam zobaczył, jak to się zaprezentowało. Ale dobra, ludziska, słuchajcie, ja jestem po pierwszej rozgrywce i tak zaskoczony, ale zadowolony. Ale no jeszcze czeka nas dokładanie sobie talii. I wtedy zdecydujemy, jak najlepiej nim grać. Może stworzę sobie własną, może w oparciu na kimś, nie wiem. Jeszcze nad tym przemyślimy. Ale słuchajcie, ludzie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. Jak się podobała wam ta rozgrywka moja pierwsza Raumem i ogólnie. W sumie pakiet mowy też możemy kupić. <laughs> W sumie ja pomyślałem, nie zrobiłem tego. No i co o nim sądzicie, tak jak mówiłem.
Czy będzie tak dość OP postacią, czy może nie? Słuchajcie, tak jak mówiłem w całym tym materiale, dajcie znać, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się mocno, na razie i cześć!